Drużyna, można powiedzieć, pojechała słabszy mecz, ale niektórzy zawodnicy na pewno nie mogą robić 3 punkty, bo wiadomo, że stać ich na dużo, dużo więcej, ale tych punktów nie ma i jeżeli trzech zawodników, czy dwóch zawodników robi 3 punkty, to na pewno trudno jest meczu wygrać, a to są zawodnicy podstawowi nasi.
Mówi pan przede wszystkim pewnie o Maxu Fricke, co się z nim dzisiaj działo, jak pan...
Mówię o drużynie i mi się wydaje, że najlepiej zapytać trzeba zawodników, ale to no nie może tak być, że robimy 3 punkty w 4 biegach, to jest naprawdę no, za mało i na pewno zmiany są potrzebne i na pewno będą.
Ale o tych trzech punktach.
To był taki mecz troszeczkę też defektów niewidocznych może na torze. Powiedzmy, co działo się tutaj z perspektywy parkingu, czyje maszyny defektowały po prostu podczas tego meczu.
No, miał defekt i Max, miał defekt i Freddy Jakobsen, także były 2 defekty i to były na punktowanych pozycjach, ale no mówię, wiadomo, defekty się zdarzają, ale nie mogą się zdarzyć tak często.
No dobra, Jacek, dawaj, dawaj.
Jaki jest plan tutaj na dalsze działania tutaj GKM-u? Przed nami mecz w Krośnie, który jest taki kluczowy w walce o utrzymanie.
Na pewno jest, każdym dla nas będzie ważny, będziemy się przygotowywać, na pewno gdzieś potrenujemy na wyjeździe. Muszą być wszyscy zawodnicy, chociaż będzie trudno, bo niektórzy mają też zawody.
Mówił pan tutaj przed chwilą, że na pewno potrzebne są zmiany, częściowo wiemy pewnie, no wiadomo jakie, a częściowo nie. Czy wy już wszystko wiecie, czy będziecie dopiero teraz rozmawiać?
Nie no, bo na pewno porozmawiamy, w głowie ja mam, ale jeszcze porozmawiamy. Muszą też wypowiedzieć się zawodnicy, co było przyczyną też tak słabego występu.
Jeszcze pytanie o defekty. Czy uważa pan to właśnie, pan wie, że defekty się zdarzają, czy pan nie uważa za właśnie w takim meczu, za takie no, żużlowe rzemiosło mogą się zdarzyć, czy jednak nie powinny, bo to jest Ekstraliga.
No, defekty się zdarzają, ale nie powinny się tak zdawać często, bo wiadomo, jest to sprzęt wyczynowy, no mówię, defekty się zdarzają, ale nie mogą się zdawać tak często.
Jeżeli plus byśmy mieli znaleźć, to juniorzy no 1-5 w pierwszym biegu juniorskim, w pierwszym meczu, w drugim 3-3, dzisiaj 5-1, chociaż mogło być lepiej.
No, wiadomo, że ja odpowiadam za drużynę i wiadomo, że jeżeli drużyna nie wygrywa, to wiadomo, skupia się to wszystko na trenerze.
Kacper Pludra za bardzo chciał w 14 biegu, jak on to ocenia?
No wiadomo, że ważyły się losy jeszcze meczu i dlatego no, troszeczkę może go poniosło i mówię, no, wjechał w tor jazdy Chrisowi.
No myślę, że za dużo błędów z mojej strony, tak indywidualnie tutaj, błędów strategicznych, jeśli chodzi o sprzęt. Tych decyzji gdzieś tam po pierwszym biegu już powinna pójść korekta większa, nie było jej, także dwa biegi pierwsze zepsułem i no źle wszedłem w ten mecz. Na trzeci bieg zmieniliśmy ustawienia, było troszkę lepiej, ale ten początek sezonu w ogóle dla mnie nerwowy, taki za dużo po prostu błędów i ciężko gdzieś mi złapać ten rytm.
No co zrobić, tak to się potoczyło i mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Jaki masz plan na to, aby poprawić to, co się dzieje? No bo mówisz, że są błędy, czyli gdzie się zauważasz. Jeżeli je zauważasz, to pewnie w twojej głowie znajduje się ta ścieżka, co zrobić, by było lepiej.
Tak, na pewno nie poprawisz niczym swojej jazdy nie jeżdżąc, także myślę, że duża ilość startów przede mną, bo tak naprawdę ten sezon tak niestandardowo przebiegał, nie mieliśmy żadnych sparingów, ja w żadnym turnieju też nie pojechałem, tak naprawdę pierwsze gdzieś tam poważne ściganie było w Gorzowie, dzisiaj drugie ściganie, także to nie jest żadna wymówka, ale jest mi gdzieś tam troszkę ciężej i będę pracował, żeby po prostu kibicom tutaj dostarczyć jak najwięcej radości, żeby zdobywać więcej punktów.
Co byś mógł powiedzieć o nawierzchni grudziądzkiego toru? Miałeś okazję na niej trenować w piątek. Czy to było podobne do tego treningu? W piątek czułeś prędkość, czy było inaczej?
Tak, no szczerze mówiąc, na piątkowym treningu wszystko mi pasowało. Bardzo byłem szybki, dobre miałem starty i byłem troszkę zaskoczony początkiem tego spotkania. No, przygotowanie toru było na pewno takie same, bo nikt tutaj nam nie robi pod górkę, po prostu gdzieś ilość tego słońca dzisiaj trochę spiekła ten tor, był on twardszy i potrzeba było korekty tego sprzętu, więc za późno się z tym połapaliśmy, ale tak jak mówię, to jest, jeśli chodzi o mnie, powód tego, że mało jeżdżę jeszcze w takich zawodach poważnych i no, trzeba jeździć więcej.
Sporo takich gorzkich słów dzisiaj usłyszeliście z trybun, ale to nieprawdą jest, że wy robicie to specjalnie. Czy jak ty to do tego podchodzisz, czy co ty uważasz?
No myślę, że każdy zawodnik wyjeżdżając daje z siebie 100%, więc nikt specjalnie nie przegrywa. Ale no, złość kibiców jest jakby uzasadniona, bo każdy czeka tutaj na te play-offy. Początek sezonu jest bardzo zły dla nas. Nie wygraliśmy jeszcze spotkania, a mieliśmy już dwa mecze u siebie, także jest to uzasadnione i z naszej strony możemy po prostu dać 100% zaangażowania i robić to wszystko, żeby było lepiej.
Pierwszy bieg, mimo że trzy razy powtarzaliśmy, to bardzo udany. Udało mi się z tego trzeciego pola wygrać start, założyć przeciwników. Udało się dowieść 5-1. Później troszkę gorzej, troszkę, można powiedzieć, pomyliliśmy się, przekombinowaliśmy z motocyklami, żeby chcieliśmy jeszcze bardziej przyspieszyć i ulepszyć i przedobrzyliśmy. W ostatnim biegu znowu była ta prędkość, czułem się świetnie, jednak tutaj to wykluczenie i tak skończyłem te zawody.
Ty wielokrotnie mówisz do trenera podczas zawodów, trenerze, jestem gotowy na tą zmianę, mogę zastąpić kolegów. Jak się czułeś, gdy zostałeś nominowany do 14 biegu, no i co w nim się wydarzyło? Czy jakby w kółko za szybko ten atak?
No, czułem się szybki, wiedziałem, jakie korekty wprowadzić w sprzęcie też, żeby on był szybki z tego czwartego pola, żeby wyjechać. Tego cieszę się, że trener dał mi tą szansę. Mogłem poczekać kółko dłużej, jednak nadarzyła się okazja, wjechałem w tą szybką ścieżkę i po prostu trzymałem się jej, żeby jak najszybciej wyjechać z tego łuku, jednak zahaczyłem tam Chrisa.
Jaka recepta na to, żeby poprawić tą jazdę? Przed wami mecz w Krośnie, który może się okazać w tym momencie kluczowy w walce o utrzymanie.
Tak, teraz mecz wyjazdowy w Krośnie. W międzyczasie mamy jeszcze zawody U24 i eliminację do IMP-u, więc będziemy też na tych zawodach, będziemy mieli dużo jazdy po prostu w tym tygodniu. Myślę, że to też nam pomoże, żeby w Krośnie powalczyć o zwycięstwo.
Właśnie te dużo jazdy było ci potrzebne, żeby wejść na odpowiedni poziom, bo ten początek miałeś troszeczkę zadyszkę, gdzieś tam brakowało ci tych kółek?
Tak, na tym pierwszym meczu czułem się taki jakby nienajeżdżony, taki brakowało mi tej jazdy. Teraz czuję, że już wszystko jest ok, że jest dostatecznie tej jazdy i czuję się bardzo dobrze na motocyklu.
Macie jeszcze jakieś pytania, bo nominowałem.
Tak, ja jeszcze mam pytanie w ogóle, czy jako formacja juniorska czujecie się coraz, coraz lepiej, no bo z Włókniarzem zaczęliście od 1-5, w Gorzowie już było 3-3, tu 5-1, gdzieś tam te pojedyncze punkty też się udaje zdobyć. O mały włos tu w 14 nie było punktu albo dwóch, czy jako formacja juniorska, która no, ma dawać te solidne punkty Grudziądzowi, gdzie czujecie też coraz lepiej i pewniej, mimo że wynik drużynowy nie jest taki, jakbyście chcieli.
No tak, tak jak już wspomniałem, czujemy się coraz lepiej, mamy coraz więcej jazdy i to też myślę, że się przekłada na te wyniki, bo czujemy się coraz pewniej ogólnie na motocyklu i także u siebie na torze.
Czy nastroje w drużynie mocno do poprawy są, będą po tym meczu, przed meczem z Krosnem? Bo pewnie też, no nie wiem, zmiana w składzie jakaś tutaj nie nastąpi, na pewno już ten, zresztą to było wiadomo przed sezonem, więc trochę znowu się zmieni.
No nastroje na pewno nie są dobre, gdy wygrywamy mecz, który na początku wygrywaliśmy, gdy przegrywamy mecz, który na początku wygrywaliśmy, który był do wygrania, gdzieś tam pogubiliśmy te punkty, tutaj te punkty też w 14 biegu moje, które zgubiłem przez to wykluczenie. No i na pewno będziemy teraz robić wszystko w tym tygodniu, żeby na Krosno pojechać bardzo zmotywowani i żeby wygrać ten mecz.
Dwa słowa jeszcze o tych dwóch sesjach treningowych długich. Czy ten tor, który był podczas treningu, był podobny dzisiaj, czy on wam pasował? Co mówiliście przede wszystkim na odprawie przedmeczowej o tym torze?
No tor myślę, że na pewno też jest ciężko przygotować taki sam w warunkach takich, jakie dzisiaj mieliśmy. Było o wiele cieplej niż w czwartek czy piątek na treningu i cały dzień smażyło słońce, więc myślę, że tutaj też ta pogoda troszkę robi tor i musimy się do tego dostosować.